Witajcie moi kochani. Ostatnio puściłam na Instagramie i na moim Facebooku taki filmik na temat botoksu, że botoks unieruchamia mięśnie i działa wbrew przeciwnie, bowiem te mięśnie są osłabione, nie poruszają się, a w konsekwencji wiadomo, narząd nieużywany zanika. I wiecie co? Jestem bardzo przerażona, ponieważ tak dużo odezwało się osób, które jednak są za takimi inwazyjnymi ingerencjami w swoje ciało. Dla mnie to jest niepojęte. Ja myślałam, że społeczeństwo robi się coraz bardziej świadome, a okazuje się, że jest na odwrót. Wiecie, ile kobiet, wiecie, ile dziewczyn, a nawet mężczyzn, chłopaków w ogóle nie zgadza się z tym, że inwazyjne zabiegi medycyny estetycznej czy operacje plastyczne są złe. Dla nich to jest dobre i spotykałam się z takimi komentarzami i to pisał akurat mężczyzna, że no to nie będą się za taką kobietą, która nie ma zrobionych ust czy zrobionej twarzy, oglądać. A czy to o to chodzi w tym życiu, żeby faceci się oglądali? Ja takich priorytetów nie mam, nie mam, nie wiem jak wy. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, a jeżeli chcecie sobie obejrzeć ten filmik, to zapraszam na mojego Instagrama Rytmy Natury bądź na Facebooka, ale nie wiem, czy mi tego nie usuną, bo jest to dosyć kontrowersyjny filmik, także śpieszcie się, żeby go obejrzeć. No i piszcie, jakie macie zdanie na ten temat. Ja myślałam, że coraz więcej jest tej świadomości, a jednak nie. Wszelkie ingerencje, czy to medycyny estetycznej, czy operacje plastyczne, wiążą się z ryzykiem, bowiem wprowadzamy w swoje ciało jakieś substancje niewiadomego pochodzenia. I wiecie co, jeszcze jedna sprawa. Odezwało się bardzo dużo osób zajmujących się zawodowo takimi zabiegami. I zarzucano mi, że nie jestem lekarzem medycyny estetycznej, czy nie zajmuję się chirurgią plastyczną, to nie powinnam się na ten temat wypowiadać. A moje myślenie jest zupełnie inne. A to z tego tytułu, że te osoby, które zajmują się właśnie tymi zabiegami, nigdy, ale przenigdy takiego zabiegu nie skrytykują, bowiem na tym zarabiają. Przecież to jest proste. Czy z ludzi robi się idiotów? No powiedzcie mi, bo chyba o to chodzi. Nieprawdaż? Gloryfikuje się zabiegi, gloryfikuje się efekty po tych zabiegach, a te efekty są krótkotrwałe. Co się dzieje po latach? Pewnie ten, kto interesuje się tematem, to doskonale sobie zdaje z tego sprawę.
A tak przy okazji to oczywiście jestem na spacerku tutaj z moją migotką. Kiedyś też puszczałam takie filmiki i wyraziliście zainteresowanie takimi moimi przemyśleniami na spacerze, więc stąd taki filmik również teraz robię. I jeżeli macie jakieś pomysły na takie krótkie filmiki, jakie tematy Was interesują w takim streszczeniu, może nie w takim jednominutowym, bo do takich jednominutowych streszczeń są specjalnie dedykowane formaty filmów, czyli shorty, ale do trochę dłuższych, to piszcie w komentarzach, jakie sprawy Was interesują na taki niezbyt długi film, żeby Was tutaj nie przynudzać. No, ale korzystając z okazji, to pokażę Wam, jak tutaj wygląda to moje otoczenie przy domu. No ja jestem akurat kilkadziesiąt metrów od domu, sobie spaceruję, wykorzystuję każdą chwilę, aby spacerować. No a tutaj sobie biega moja niunia, jak zwykle zresztą, bo ja wychodząc na spacery zawsze zabieram mojego pieska. Robi się coraz grzeczniejsza i już coraz fajniej przychodzi mi na zawołanie. Migocia! O, staje i czeka niunia. Tam nie idziemy. Będziemy wracać. Jest styczeń i las o tej porze również wygląda pięknie. Jest to las głównie sosnowy, są i dęby. Tutaj jest dąb, zobaczcie. Jaki piękny i jak zachowały się na nim liście. A wiecie co? Jest taka legenda na temat dębów. Dlaczego dęby zachowują liście? Ponieważ dają schronienie ptakom w jesienne i zimowe dni, żeby te ptaki chroniły się przed śnieżycami, wiatrami i mrozem. Czyli dąb to takie drzewo przyjazne ptakom. Dzisiaj pięknie świeci słońce, więc wystawiam twarz do słońca. Kocham takie słoneczne dni. W sumie już nie mogę doczekać się wiosny. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i będzie wiosna, więc zajmę się wówczas zbieraniem ziół. Teraz też są gdzieniegdzie jakieś zioła, są również jakieś grzyby. No ale ja jeszcze nie spotkałam jakiegoś fajnego i jadalnego grzyba teraz zimą, więc póki co odpuściłam. Oprócz wrośniaka różnobarwnego, bo teraz akurat w, tych, w tym okresie, jak jest wilgotno, jak nie ma upałów, to wyobraźcie sobie, że ten wrośniak różnobarwny fajnie się rozwija.
Wrośniak różnobarwny to jest bardzo fajny grzyb. Jest to grzyb nadrewnowy, jest on niejadalny, ale jest leczniczy. I na temat tego grzyba również taki filmik udostępniłam, z tych takich krótkich filmów, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany właściwościami tego grzyba, a są one rewelacyjne naprawdę, no to odsyłam do tego filmu. Może uda mi się tego grzybka gdzieś tutaj namierzyć, to Wam pokażę. Ale jest jeszcze jedna fajna ciekawostka. Na niebie widzę księżyc, mimo że jest południe. Nie wiem, czy tutaj go uchwycę. O, tutaj jest, zobaczcie. O, jest, udało mi się uchwycić ten piękny księżyc. Zobaczcie, jaki piękny obraz księżyca. Migotka! Chodź! No, mój piesek już gdzieś zniknął. Zrobiłam powiększenie, tam jest. Zrobiłam powiększenie, więc będzie mi ciężko tak ją złapać, ale udało się. Zobaczcie. No przepiękny, przepiękny księżyc za dnia. Fajnie to wygląda, jak taki księżyc w ciągu dnia wisi na niebie.
I udało mi się znaleźć, to jest właśnie wrośniak różnobarwny, z tym, że jest on taki trochę zmrożony, bo leżał śnieg, później trochę przymroziło i nie wygląda zbyt pięknie. Jak widzicie, rośnie na ściętych pniach. No i tego wrośniaka jest tutaj sporo. Ja zbieram sobie, ale na innych miejscówkach, bo tutaj jest póki co taki młodnik sosnowy. Tutaj akurat nie zbieram. Jednak chciałam go Wam w ten sposób pokazać. Także piszcie w komentarzach, jakie macie pytanka do takiego krótkiego analizowania, do takich krótkich filmów. I serdecznie pozdrawiam i do kolejnego filmu, kochani. Pa, pa!